Dobra, nie mam słów. Patryk, przejmij pałeczkę.
Jak się zachowują osoby, które czują zagrożenie i chcą się schować?
Cześć, jestem Lubłoczek i witam was w tym specjalnym oto filmie, który to jako, że zostały 2 tygodnie do 5. urodzin mojego kanału, to postanowiłem, że obejrzę trochę swoich starych filmów. Na pierwszy ogień idzie film o pięknym tytule FNAF – Nawiedzenie gangu Trasha. Tutaj ustawię sobie na prędkość 1.25, mam nadzieję, że to nie będzie dla was problem.
Cześć, jestem Lubłoczek i chcę wam przedstawić moją drugą teorię na kanale i pierwszą własną moją teorię o Five Nights at Freddy's.
A w sumie, jaki mikrofon w ogóle.
Ta teoria oczywiście też będzie tak jak moja, tak jak ta z Dumb Ways to Die. I mówi ona o
Tu chodzi o tą teorię, że w Dumb Ways to Die, że postacie, że Phony i Dance to jest tak naprawdę ta sama postać.
tym, że postacie Trash i Gang zostaną nawiedzeni również przez duszę.
I w ogóle ta teoria... Dobra, wiecie, ja nie będę wam tej całej teorii pokazywać, ja po prostu opowiem o tym, że ich było 5 oraz że oni nie byli nawiedzani przez żadne dusze, a dusze oryginalnych 5 dzieci z FNAFa to zostały uwolnione i mogą przeniknąć do nich. I na tym miała polegać ta teoria. Okej, następny jest Polski Knuckles. Jeden hashtag. Da ITP. To miał być YouTube Poop. Polski Knuckles. Lecimy. <laughs>
Czy chciałbyś kupić moją zapałkę? Czy chciałbyś kupić moją zapałkę?
Co to jest za cięcie w ogóle?
No teraz, Franek, to chyba nie odmówisz. Chcesz moją zapałkę? Nie.
Co? O, i punchline'em będzie to, że polski Knuckles się wydrze.
Trzy, nawet nie próbuj.
O tak! O Boże, tak, to jest to jest, ale nostalgia, mam nostalgię przez to intro. Ja pamiętam, jak to nagrywałem, to intro. Ono jest takie... <laughs> W ogóle też nie wiem, czy zauważyliście, ale ten krzyk to jest dosłownie krzyk ze starego Asfalta, posłuchajcie.
Trzy, nawet nie próbuj.
Następny jest film, co do którego mam pewne obawy. On możliwe, że jest ten, on może być, w nim na 100% była moja twarz, więc zobaczymy, czy była na początku. Jak była gdzieś na początku, to będę to wycinać. Ale to jest film z backmaskingiem, czy Darwin woła o pomoc. Darwin z Gumballa w sensie, z niesamowitego świata Gumballa. To intro to w ogóle było takie...
Witam, to ja Lubłoczek i mam dziś dla was kolejny backmasking z Gumballa z piosenki od Darwina Wattersona pod tytułem Wyruszam w dal. Zaczynamy.
Piękna miniaturka. Co to znaczy masz uryw? Co to znaczy w ogóle? Właśnie, ja w ogóle nie wytłumaczyłem, co to jest backmasking. To jest film z okresu, kiedy miałem straszną fazę na straszne filmiki pokroju tego, co wiecie, strasznie ciekawe, straszne historie na faktach, DJ Palaside i tak dalej. Nie, na Palaside'a chyba takiej fazy nie miałem, ale wiecie generalnie, o co mi chodzi. To strasznie ciekawe. Kiedyś przedstawił temat backmaskingu, czyli celowego doszukiwania się ukrytych znaczeń w piosenkach, puszczając je od tyłu. I tutaj właśnie zrobiłem coś takiego dwa razy z Gumballem. To jest naprawdę... <laughs> Autentycznie, to jest... Autentycznie, to jest dowód na to, że Darwin rzekomo woła o pomoc. W tym to jest właśnie... Ech. Dobra, ale to akurat się nie dziwię, bo to jednak jest przynajmniej coś złożonego. Wołaj mnie dyżurno, to jest całe... Coś, co ma sens przynajmniej w porównaniu do reszty filmu. Dobra, nie mam słów. Patryk, przejmij pałeczkę.
Jak się zachowują osoby, które czują zagrożenie i chcą się schować?
Dziękuję. Presja na stówkę masz, co? Po prostu...
Autentycznie nie mam słów na samego siebie. I dalej była moja twarz, także tego nie będziemy puszczać, ale dobra. Lecimy dalej. To jest film z ciekawego okresu, ponieważ ja wtedy, kiedy to było wrzucane, to był chyba dzień, kiedy ja miałem pokazywać w swojej klasie, bo ja byłem wtedy w trzeciej klasie, to kiedy miałem pokazywać swoje filmy z YouTube'a i celowo, pamiętam, wrzuciłem to coś koło 7, żeby tylko pokazać to klasie. Czemu ja mam to zalajkowane w ogóle? Dopiero teraz zauważyłem, muszę przylecieć te swoje stare filmy, żeby je odlajkować, bo nie wiem, czy to jest dozwolone na YouTubie. I to jest film, który to... Nie umiem tego opisać <laughs> nawet.
What's going on, going on, it's a better than me. What's going on, going on, it's a better than me. What's going on, going on, it's a better than me.
I outro. <laughs> Czy tak się właśnie czują? Bo kojarzycie pewnie to, że czasami jak naukowcy wysyłają w kosmos sondy z historią ludzkości i sztuką ludzką, typu wiecie, typu muzyka najbardziej znanych piosenkarzy i kompozytorów, żeby kosmici poznali historię ludzi. To mam wrażenie, że właśnie tak jak ja w tej chwili się czują kosmici, którzy natrafiają na coś takiego. Okej, to jest drugi, a w zasadzie to nawet pierwszy, bo ja go wrzuciłem wcześniej niż tamten poprzedni. Backmasking z Gumballa.
Witam. Dziś mam dla was nietypowy odcinek, gdyż omówimy dzisiaj
Jaki ja w ogóle jak w ogóle ja się staram nieudolnie to odtworzyć tą atmosferę tego strasznie ciekawego i innych podobnych kanałów, to jest w ogóle... O Jezu. Połóż ten pendrive na...
backmasking jednej z
Nie mam co zrobić z rękami, dlatego biorę tego pendrive'a.
piosenek z niesamowitego świata Gumballa, a dokładniej piosenkę pod tytułem Półbrat. Zaczynamy.
Te emotki w ogóle. FBI, I. Ja pamiętam w ogóle, <laughs> pamiętam dosłownie, jak to pokazywałem w klasie i jak cała klasa się śmiała z pewnej frazy, którą wam zaraz pokażę z tego. FBI, I. Tak, przez minutę tutaj nic nie wykryłem za bardzo. W ogóle to tło z Outra Asfalto to jest autentycznie naprawdę... Jak wy jesteście od jakiegoś dłuższego czasu youtuberami, ktoś kto to ogląda, to naprawdę pooglądajcie sobie czasami swoje stare filmy, jakby i tak na 100%, 90% youtuberów takich profesjonalnych, która to ogląda, takie coś czasami robi, ale naprawdę jak nic nie, jak będziecie mieli czas, to zróbcie sobie coś takiego, to będzie taka nostalgia wtedy i możliwe, że śmiech przy okazji.
A teraz wracamy do tego filmu. O. Co tam było napisane? Mem! Aha. Cieklestwo. Wylać to. Przeklenstwo. Rosół. Kiedy to będzie? O, będzie chyba. Tak, z tego się cała moja klasa wtedy śmiała, że wykryłem tutaj słowa pizzę jem. Okej, a to... Ech. Tytuł nic za bardzo nie mówi, ale to jest piosenka o... To jest piosenka oparta na tej momencie z Gumballa, kiedy była ta... Z tego odcinka chyba składanka, czy jak on się nazywał? Gdzie była przerwa na reklamę i byli Gumball i Darwin ubrani jak jakieś matki, czy coś takiego i śpiewali taką piosenkę ta mała, a nice, prawdziwą, czy tam coś takiego. To ja na podstawie tego zrobiłem taką oto piękną parodię, której wam nie puszczę, bo jest o ten... Właściwie to czy to wykryło? Ej, nie wykryło. W ogóle ten opis tutaj to jest piękny. <laughs> Nie, to wcale nie jest skopiowane z brązowych myśli, czy jak to się nazywało. Przezorny zawsze ubezpieczony, nie puszczę wam tego, bo może jednak na tym filmie wykryję, ale to były takie, ale tam refren brzmiał mniej więcej tak. To mała nice, prawdziwą lalą jest to mała nice. Ukradła serce me to mała nice. A w roli dwa anihilator to ta mała nice. A. I to, to też tam było, nie? Ja wam to nawet teraz mogę szybko znaleźć. Nie! O, teraz. <laughs> To... Ja to miałem wyobraźnię. <laughs> To jest w ogóle dalej publiczny do tej pory ten film. Jakby ktoś się zastanawiał, to jest, co to jest za gra, to to jest Plants vs. Zombies Garden Warfare. Co właśnie ten The Happy Dance Chompera pasował właśnie do tej melodii Sweet Dreams i ja więc podłożyłem <laughs> kropkę do tego.
Absolutnie najlepszy jest w ogóle to patrzcie, co on robi, jakby był jakiś pijany ten Chopper. Dobra, Pea Shooter też. Ale patrzcie, tutaj jest w ogóle pewien smaczek na końcu.
Dziękujemy za zmarnowanie waszego czasu.
Jestem ciekaw, co by Kropka zrobiła, jakby to zobaczyła. Co ja robię w ogóle? Wlazłem. <laughs> Nie! Dlaczego? Patrzcie, co to jest. Ja się dowiedziałem wtedy, że ta płyta Beatlesów Abbey Road ma 50. rocznicę swoją i postanowiłem, że jako, że wtedy było modne Old Town Road, to <laughs> ja nie mam na to słów, po prostu posłuchajcie tego.
Yeah, I'm gonna take my horse to the Abbey Road. I'm gonna ride
Till I can't no more, I'm gonna take my horse to the Abbey Road, I'm gonna ride till I can.
no more. The wheels in the
Co? Co to było za dzieci?
till I can't no more. The wheels
Dlaczego to jest jeszcze publiczne? Dlaczego to jest jeszcze publiczne w ogóle? Ja to miałem wyobraźnię. Istnieje w ogóle ta, jeszcze istnieje właśnie, no, wersja tego zrobiona z Szymonem z naszych przedszkolnych lat, ale ja tego nie pokażę, bo on ten, ja nawet jak to przy nim puszczam, to on się wkurza, a co dopiero <laughs> przed publiką. I ostatni mój film, mój stary, czy się zmieścimy? Zmieścimy się na pewno, ale oto jest moja.
No ale muszę...
Jeżeli myśleliście, że Again Jelly Bean albo w toalecie są demony, to jest mój debiut piosenkarski, to posłuchajcie tego.
No ale muszę zrobić tak, żeby każdy z nich był ode mnie daleko. I żeby potwory znowu mnie atakują.
Potwory znowu mnie atakują. Szkielety mnie strzałami kuj.
Szkielety mnie strzałami kują.
Ten instrumental.
Myślę, że trzeba coś z tym zrobić. Ziemia mi pomoże.
Ziemia na kolejny bunkier.
No i mały zombie jeszcze! Mały jeszcze! Ziemia kolejny
Jakby kogoś zastanawiało w ogóle, co to jest za film, to to jest film, którego już chyba nie ma. Ale to było z tego, co pamiętam, robione w mojej serii Minecraft Wyprawa na Kraniec. Bo jak był ten film Roxem B, jak wielki jest Minecraft, to z tego się dowiedziałem właśnie, że Minecraft ma swoją granicę. Gdzieś w okolicach 30-milionowej kratki. I mówił, że zapewne nigdy ja, jak i wy, nie dotrzemy tam bez cheatów. I chciałem w tej serii udowodnić, że nie miał on racji. No i oczywiście się nie udało, bo serię anulowałem dość szybko.
bunkier.
No i mały zombie jeszcze! Mały jeszcze!
Więc zrobić bunkier z... Czemu? Autentycznie ja mam taką... Ja do tego! <laughs> I tutaj nastąpiła pewna zmiana planów, ponieważ wpadłem na pewien śmieszny moim zdaniem żart właśnie z piosenką Ziemia na bunkier, ale on wykrył prawa autorskie, więc z tego filmu go usunąłem, a w przypiętym komentarzu i w opisie macie link do tego właśnie żartu, który postanowiłem dać jako oddzielny film. Więc myślę, że tym akcentem możemy się pożegnać. Pa. To było mocne.